I zobaczmy, drogie panny, co dla Was w miesiącu wrześniu, co się tutaj będzie chciało Wam pokazać. Dla Was oczywiście najlepsze życzenia urodzinowe. Pamiętajcie o tym, co jest pozytywnym nastawieniem względem nowego cyklu, a więc nowego czasu, który się dla Was dzieje. I ten miesiąc bierzcie pełnymi garściami, bo on może być dla Was faktycznie wspaniały. I życzę Wam również, abyście być może wraz z tym początkiem, czy też inaczej końcem lata, czy też sezonu urlopowego wcale go jeszcze nie zamykały, drogie panny, ale żebyście właśnie słońcem zarażały i uśmiechem, i pozytywną wibracją innych, a tym samym to, co pogodowe, przyciągały jeszcze silniej, jeżeli oczywiście też lubicie ten klimat tego, co jest słoneczne, piękne i niedeszczowe i niepochmurne. A więc zobaczmy, co się kryje w kartach. Dzisiaj dla Was, tak jak dla wszystkich, kilka pytań więcej, czy też dwa zagadnienia, które mogą Was zainteresować dodatkowo. Tak jak dla wszystkich, jedna karta, która nam powie, jaki to będzie, jaki ten miesiąc ładunek nieść, a może taki specjalny, taki ekstra, czy też uzupełniający to czytanie. A więc zobaczmy, zaczniemy sobie od kart Tarota, bo na nich się bardziej koncentrujemy. A więc zobaczmy, panna. Jaki ten miesiąc dla Was może być? Miesiąc wrzesień dla panien. Miesiąc wrzesień dla panien. Miesiąc wrzesień dla panien. Tak chciała pokazać, zostawiamy. Jaki ten miesiąc potencjał niesie? Takie pytanie dzisiaj ekstra. Jaki ten miesiąc potencjał niesie dla Was? Taki, o który warto zawalczyć, czy też warto się o niego pokusić, sięgnąć może. Tym samym, jaki potencjał wrzesień niesie dla panien? Jaki potencjał wrzesień niesie dla panien? Co jest wyzwaniem tego miesiąca? Co jest wyzwaniem? Co w miłości? Co w miłości we wrześniu dla Was? I co w pracy? I rada. Dzisiaj tak. Zobaczymy, na ile to się nam będzie chciało tutaj pokazać. No, słuchajcie. Urodziny, urodziny, narodziny, coś nowego. Przygoda, przygoda, pasja, coś, co gdzieś w tle się Wam pokazuje. Ja dzisiaj z kartami się nie umawiałam, co to tło, czy też co te karty z przełożenia będą sygnalizować, ale może być tak, że są wśród Was osoby, którym jakiś pomysł się zrodził, a może jesteście gotowe do jakiejś ekscytującej podróży.
Kładę na razie tego głupca gdzieś tutaj z boku. Nowy początek, nowy cykl, nowy też rok numerologiczny. A zajrzyjcie także do tych czytań, które być może będą się pojawiać już tuż, tuż. Mam taki zamiar, żeby nagrać właśnie horoskop taki numerologiczny. Także już dzisiaj serdecznie, serdecznie Was do niego zapraszam. No i zobaczmy. Miesiąc wrzesień dla panien. Czy może być piękniej? Siła. Siła dla Was. Co jest, słuchajcie, potencjałem tego miesiąca? Co w pracy? Bo tak sobie ustaliłam, nie w pracy, przepraszam, miłość, praca, wyzwanie i rada. No dobrze. Słuchajcie, takie Wam się pokazały karty. Nie wiem, czy ja tutaj dobrze to obejmę wszystko. Drogie panny, no więc tak, jak powiedziałam, nowa droga, czy też nowe plany, nowe marzenia, nowe możliwości. Miesiąc dla Was pokazuje się w sile, a więc może być to silny miesiąc, jeżeli chodzi o wrażenia. Może tak być, ale może też być po prostu takim miesiącem, w którym wiele z tego, co sobie założycie, czy wiele z tego, co sobie właśnie zaplanujecie, jakich będziecie się chciały podjąć kroków, będzie miało realną szansę na to, żeby się zrealizować, a więc bardzo pomyślny może być to czas dla Was. Możecie się czuć silnie, możecie się czuć pięknie, możecie się czuć w takiej nadwyżce energetycznej. A więc być może są wśród Was te panny, które długo, długo czekały na ten moment, żeby właśnie poczuć się trochę lepiej. Nie przejmujcie się kartami, które widzicie gdzieś obok, które są być może trochę takie niepokojące. One nie są niepokojące, one są po prostu pokazujące to, w jaką energię też wnieść będziecie musiały lub co może gdzieś z tą siłą w kontrze trochę się barować, jeżeli chodzi o środowisko przychodzące do Was z zewnątrz. A więc potencjale tego miesiąca pokazuje się dla Was ten tutaj oto, ta bogini, bo dzisiaj jest dedykowany temu czytaniu tarot. Mówi o umiejętności złapania równowagi, takiego lekkiego bycia żonglerem, może akrobatą, gdzieś takiego też łączenia w sobie różnych możliwości, a więc potencjały tego miesiąca będą także sprzyjały zmianom, będą sprzyjały temu, żeby z czymś być może podziałać trochę bardziej, żeby z czymś się być może przemóc, albo żeby złapać się różnych możliwości naraz. Ale ogólnie potencjał tego miesiąca mówi o tym, że w tej sile, czy w tych chęciach, apetytach, możliwościach, pragnieniach, planach jesteście w stanie znaleźć równowagę, czy też jest ona Wam podarowana. A więc między życiem prywatnym a życiem tym zawodowym na przykład, albo między czynnościami, działaniami, w których jesteście na co dzień, które gdzieś musicie ze sobą łączyć. A więc tutaj korzyści płynące różnorodnie, czy też korzyści stymulujące te możliwości mogą Wam się pojawiać. Jest to taka szansa, jest to taki gdzieś tutaj prezent, czy potencjał tego miesiąca, żeby coś z tym zrobić. A więc coś zrównoważyć, coś zmienić, W jakiś sposób się inaczej troszeczkę może dostosować, także dla tych, którzy gdzieś w nowych środowiskach będą musieli sobie z czymś być może poradzić. Jeżeli chodzi o miłość, słuchajcie, pokazała Wam się dziesiątka buław, ale ona jest, nie przerażajcie się, poza faktem odpowiedzialności, takiego gdzieś dzielenia tych obowiązków, aby nie brać wszystkiego na siebie, może być tutaj taki, słuchajcie, fajny smaczek ukryty, że jest to dziesiątka, a więc jest to jakiś koniec, a więc być może przyszedł koniec jakichś trudów. Może przychodzi w tym miesiącu do Was właśnie takie odciążenie, które pokazuje, że jesteście na ostatniej prostej, że no jest to taka otwartość, czy też już gotowość na przyjęcie czegoś nowego. I w tę stronę bardziej patrzcie również w tym miesiącu, aby właśnie podarować sobie to przejście, czy też tę płynną możliwość do tego, aby zdobyć coś bardziej sensownego dla siebie, dla swoich potrzeb, dla tego, co Wam daje spokój ducha i bez jakiegoś takiego, no może też upierdliwego charakteru pewnych wydarzeń. A więc gdzieś tutaj rada dla niektórych, że jeżeli czujesz pewnego rodzaju wypalenie, czy jeżeli czujesz pewnego rodzaju przeciążenie, to jest to może miesiąc, czy też czas na to, żeby sobie podarować odrobinę tego, co jest no, jakimś takim nieprzymuszonym luksusem do zmian. Chociażby, a przede wszystkim nawet bym powiedziała, zmiany nastawienia samego siebie względem tego, co jest moim obowiązkiem, co jest moim, co muszę w tym związku, co muszę lub co powinienem. A więc tutaj w tym miesiącu gdzieś takie podejście może odejść w niepamięć, możecie się po prostu temu trochę przeciwstawić, albo możecie mieć taką siłę w sobie, że ta siła wasza wewnętrzna spowoduje, że nie będziecie już takiej postawy przybierać. W pracy natomiast pokazała Wam się także innowacja, nowość, możliwość, szansa, as mieczy, a więc coś, co będzie dla niektórych no, kolejnym krokiem, zmianą jakiegoś dotychczasowego być może stanu rzeczy, ale może być to także moment, w którym dla Was wszystko staje się jasne, a więc gdzieś taka boska być może grom widzicie z jasnego nieba, coś Was oświeci, coś Wam tutaj pokaże, jakieś może elementy układanki, które pokażą Wam większy, pełniejszy być może obraz. No albo jest to też taka gdzieś energia oddzielenia tego, co potrzebne, co niepotrzebne, co gdzieś takim oddzieleniem ziarna od plew jest. A więc może tutaj potrzebujecie nowej przestrzeni, może potrzebujecie nowych bodźców, może się tutaj pokazywać dla Was no zupełnie jakby też nowa sytuacja w ujęciu takiego świadomego podejmowania decyzji, świadomego postrzegania także tego otoczenia pracowego, w którym jesteście. A więc być może też patrząc tutaj na karty będziecie chciały coś zmieniać, a może też będziecie widzieć pewne dysproporcje, może zobaczycie pewnego rodzaju niesprawiedliwości, albo zobaczycie siebie, w których momentach gdzieś może nie tyle popełniacie błędy, ale może bierzecie zbyt dużo na siebie, albo bierzecie nie to, co potrzeba. I taki może być to miesiąc, w którym gdzieś takie rzeczy po prostu albo będziecie chcieli przedyskutować, może pewne struny poruszyć, może zbierzecie się albo złapiecie takie flow, żeby się przemóc i żeby wreszcie, no właśnie, wreszcie albo dopiero gdzieś z tym poczynić jakiś dla siebie słuszny krok. Dla siebie, bo czytanie jest o Was i pokazuje Wasze moce, Wasze siły, Wasze potencjały, Waszą gotowość. I tutaj w tej gotowości mam wrażenie, będziecie trochę chętni, czy mieli apetyt na to, żeby zobaczyć, zauważać, postrzegać, ale także działać i wskrzeszać gdzieś energie te ziemskie do tego, żeby one stały się faktyczne, żeby one nie były tylko myślą, żeby one były także czynem. A więc jakiś tutaj krok dla niektórych. No i z pewnością może większa taka determinacja Wam się tutaj będzie także aktywować. Bo w wyzwaniu macie z kolei pazia mieczy. Pazia mieczy, a więc takiego właśnie przebłysku. Przebłysku myśli, tak jak tutaj jest pokazany pięknie na tej karcie, strzał w dychę, albo być może jakieś właśnie no, celowanie do. <laughs> Pokazane przy dobrej muzyce, przy takim, widzicie, chilloucie, bez jakiegoś takiego musu czy przymusu. No ogólnie karta może pokazywać chęć eksplorowania, chęć odkrywania, ciekawość pewnych spraw, a więc może tu będziecie po prostu rozbudowywać w sobie, albo jest to waszym wyzwaniem, abyście się czymś zajawili, żebyście się czymś zaciekawili, żebyście pobudzili w sobie jakieś ważne struny, które mogłyby zmienić waszą sytuację, albo właśnie wykazać, ukazać was także w tej dedykowanej wam w tym miesiącu oryginalnej melodii siły. Ale też pamiętajcie, jest to tego rodzaju, tutaj w tej karcie widzę taka celowość, a więc wyzwaniem waszym będzie jakaś być może zasadność także podjęcia kroków, czy też cel, który, no właśnie, czy uświęca środki, czy powinien, czy nie musi, czy jak to u was wygląda. Napiszcie. Zachęcam was ten miesiąc, żebyście odkrywali, żebyście mieli w sobie takie zacięcie też intelektualne do tego, co być może jest czasami rozwiązaniem jakiejś zagadki, pokuszeniem się także o to, co jest ważne dla waszej przyszłości. A więc taki trochę, mam wrażenie, miesiąc niekoniecznie porządkowania, ale takiego brania się za siebie albo brania się za jakieś konkrety, brania się może za jakieś nowe dla was wyzwania. Także te wyzwania, pamiętajcie, mogą dotyczyć waszych pociech, bo tutaj też są dzieci w tych kartach, a więc jeżeli jesteście rodzicem, no to może ten miesiąc też będzie skupiony trochę, jakby nie było, na tym, co ich przyszłości dotyczy, czy też jakie kroki dzisiaj poczynione mogą tę przyszłość ulepszyć. I jaka rada dla Was jeszcze? Zobaczmy.
No, kapitalna. Mak. Nic dodać, nic ująć. A więc, droga panno, piękny to miesiąc. Nie zastanawiaj się nad tym za długo. <laughs> Tylko czuj, działaj, miej w sobie tę inspirację, miej w sobie tę powerność, z którą będziesz mogła czy chciała przenosić góry. Tutaj są też chęci, tu jest też komunikacja, więc komunikuj swoje potrzeby, komunikuj się ze sobą, ale też mów głośno, czy też skutecznie do tych, od których być może zależy Twój komfort bycia, trwania, przemieszczania się, czy chociażby realizacji siebie na każdym polu, tym mniejszym, tym większym, własnym, osobistym, czy tych, którzy gdzieś są pod Twoimi skrzydłami. Ważne, żeby nie stać w tych miejscach, które kompletnie nie robią Wam powietrza, nie dają Wam ruchu, hamują, czy też próbują na Was wpłynąć w taki dziwny, być może hermetyczny sposób. No to sobie tutaj nie pozwólcie. Włączcie w sobie takiego autoszpiega, który może Was szybciej naprowadzić na te ważne dla Was kursy na tym wrześniowym morzu. Zobaczmy jeszcze, jaka karta dla Was, a więc panny. Co panny jeszcze wiedzieć powinny od kosmosu? Co kosmos chce Wam powiedzieć? Panny, panny, panny. I karta dla Was na wrzesień. Panny. Strach pojawia się tylko wtedy, gdy zapominamy, kim jesteśmy. Bo karta mówi, że nasza największa tęsknota jest jednocześnie największą obawą. A więc dowiedzieć się, kim naprawdę jesteśmy, wymaga odrobiny wysiłku, ale daje nam faktyczną wiedzę tego, w jakiej rzeczywistości płyniemy. Dlatego karta radzi, abyście nie budowały takiego ochronnego muru złudzeń, aby nie ranić siebie, innych, nie niszczyć, nie tworzyć wymówek i takich uników po to, żeby uciekać od prawdy. Tutaj w tym miesiącu zadaj sobie pytanie, kim naprawdę jesteś, droga panno. Bardzo ważne pytanie także, a może zwłaszcza w świetle waszych jubileuszy i dni urodzinowych, które przed wami będą, aby sobie właśnie gdzieś poszperać w samym sobie. A więc ten miesiąc niech będzie takim trochę szperaczem dla was, niech będzie takim też zachęcaczem, albo sami sobie bądźcie do tego, żeby szukać i odkrywać, nie bać się, sięgać i nie czekać i nie zwlekać. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Ściskam raz jeszcze, wszystkiego pięknego i słońca wam przesyłam. Do usłyszenia. Pamiętajcie o aktywności. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!